Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jako szefowa kampanii naszego kandydata, kandydata Koalicji Obywatelskiej. Spotykamy się tutaj dzisiaj, aby powiedzieć Wam o tym, co w tym najbliższym tygodniu i co jest dla nas najbardziej istotne. A najbardziej istotna jest nasza Kamienna Góra. Jakie poparcie, od kogo poparcie, to za chwileczkę, ale dzisiaj chciałabym bardzo serdecznie przywitać kontrkandydata naszego Arkadiusza Dybca, Arkadiusza Wileńskiego, który zrobił trzeci wynik, bardzo, bardzo, nie, nie pamiętam, tysiąc siedemset? Prawie. Prawie, prawie tysiąc siedemset głosów. No ale oczywiście bardzo Cię proszę, Arku, chodź tutaj koło mnie. Jest z nami nasz kandydat, kandydat Koalicji Obywatelskiej Arkadiusz Dybiec i to, co istotne, jest z nami cały skład przyszłej Rady Miasta Kamienna Góra. Ta Rada Miasta jest bardzo różnorodna, bo osiem osób jest z Koalicji Obywatelskiej, ale pozostałe osoby reprezentują swoje komitety czy komitety innych ugrupowań. To, co jest niezwykle istotne i z myślą jak gdyby dla tego miasta, z myślą o rozwiązywaniu konkretnych problemów, a szczególnie tym problemie, na którym się znajdujemy, czyli mówimy o zalewie, niezbędne jest takie porozumienie i stworzenie takiej koalicji, która da nam możliwość przez następne pięć lat skorzystać z faktu, że mamy swoją reprezentantkę w samorządzie województwa, Ewę Kocembę, chodź Ewuniu tu do nas, i że będę przez najbliższe jeszcze trzy i pół roku reprezentowała gremium rządowe i to parlamentarne w Sejmie. Bardzo Cię proszę, Arku.
Dzień dobry, szanowni państwo. Jesteśmy już po pierwszej turze wyborów samorządowych. Wiemy już, jaki, jaki jest skład nowej rady, wspaniałej rady, która złoży przyrzeczenie siódmego maja w sali ratuszowej w urzędzie w Kamiennej Górze. Ale jesteśmy przed drugą torą, turą wyborów na burmistrza miasta Kamienna Góra. Kiedy poznaliśmy wyniki pierwszej tury, pierwszym moim krokiem był telefon do Arka Wileńskiego, do mojego kolegi, z którym e, mamy wiele wspólnego. Mamy bardzo podobny program, ale przede wszystkim bardzo długo współpracowaliśmy razem w samorządzie. Obaj mamy bardzo duże doświadczenie w pracy e, samorządowej. To był taki spontaniczny telefon, pierwszy, taki naturalny, że jeżeli, e, że to właśnie z Arkiem chciałbym współpracować. I mam taką właściwie pewność, że Arek równie spontanicznie i równie bez namysłu moją propozycję przyjął, z czego bardzo się cieszę, bo współpraca z Arkiem będzie dla mnie, nasza współpraca, my razem wiem, że doprowadzimy do sukcesu dla naszego miasta.
I kolejna niezwykle ważna sprawa to właśnie skład Rady Miasta Kamienna Góra. Ja mógłbym powiedzieć, że Koalicja Obywatelska wprowadziła ośmiu radnych i to mi zupełnie wystarczy, ale to by było bardzo takie egoistyczne, niepoważne moim zdaniem, bo kiedy opadnie kurz wyborów samorządowych, wtedy te barwy komitetów wyborczych odejdą na bok, zostaną ludzie. Zostanie piętnastka wspaniałych ludzi, która myśli racjonalnie, która ma wizję tego miasta i która chce pracować na rzecz tego miasta. I dla mnie niezwykle ważne jest, aby na równi ze mną, jako przyszłym burmistrzem Kamiennej Góry, postawić właśnie cały skład rady. Z każdym radnym należy rozmawiać, wysłuchiwać jego propozycji, pochylać się nad nimi, nad ich propozycjami i wspólnie decydować. To nie może być tak, że ktoś myśli, że radny to jest człowiek od klepania uchwał. Nie. Uchwały podejmują owszem radni, ale ja uważam, że przy, przy konstruowaniu uchwał, przy konstruowaniu wszelkich programów e, i propozycji będziemy współpracować razem i od początku do końca będziemy współpracować razem. Dlatego dziękuję bardzo zarówno Arkowi za chęć współpracy, jak i dziękuję bardzo za e, tą chęć współpracy całego składu, z całego składu nowej Rady, czyli piętnastu radnych, pięt-, ca-, podkreślam, cała Rada chce współpracy. Dziękuję bardzo. Proszę cię bardzo, Arek.
Dzień dobry, szanowni państwo. Arka Dybca znam już bardzo długo. Razem pracowaliśmy w Urzędzie Miasta, razem realizowaliśmy wspólne projekty. Nasze programy wyborcze są bardzo zbliżone, a nasza współpraca gwarantuje, że te programy będą zrealizowane. Dlatego też ja i wspólnie razem z Komitetem Współpraca zdecydowaliśmy się poprzeć kandydaturę Arkadiusza Dybca na burmistrza miasta Kamiennej Góry.
Świetnie.
Panie radny, można?
No cóż, proszę Państwa, jako przedstawiciel Komitetu Wyborczego Stowarzyszenia Regionalnego Dialog w imieniu wszystkich radnych właśnie tego komitetu postanowiliśmy poprzeć kandydaturę pana Arkadiusza Dybca, gdyż uważamy, że stanowczo musi się zmienić styl zarządzania miastem oraz współpracy z Radą Miasta Kamienna Góra. Dlatego też trzeba zmienić burmistrza. Dziękuję.
Ewunia?
Drodzy Państwo, <clears throat> dobro Kamiennej Góry leży mi na sercu, więc to oczywiste, że najlepszym kandydatem na burmistrza Kamiennej Góry jest Arkadiusz Dybiec.
Szanowni Państwo, nie powiedziałam na początku, a teraz wytłumaczę ta sceneria, którą tutaj mamy. Jeszcze tutaj zwrócę się do kandydatów. Bardzo proszę, jeżeli ktoś chciałby zabrać głos, to zachęcam mocno. Ja powiem o tej scenerii, co ona symbolizuje i chcia- chciałam tylko przedstawić, ta kwestia tego plakatu z tyłu ma być jak gdyby elementem pokazującym, że miejsce w tej radzie, czy jak gdyby podejmowanie decyzji nie będzie miało, e, czy, czy szyld partyjny nie będzie miał aż takiego znaczenia, czy w ogóle nie będzie miał znaczenia. Wszystkie jak gdyby sprawy będą wydyskutowywane w podkomisjach, w komisjach i wspólnie jak gdyby realizowane później po oczywiście pozytywnym zaakceptowaniu na poszczególnych sesjach. Stąd też chcemy, aby zarówno kandydat na burmistrza, jak i osoba, która wspiera, czyli pan Arkadiusz Wileński, jak i wszyscy radni miejscy, plus Ewa i ja znaleźli się na wspólnym plakacie, żebyśmy mogli dać wyraźny, czytelny sygnał do mieszkańców Kamiennej Góry, że w tej grupie zbudujemy czy stworzymy, damy nowy potencjał Kamiennej Górze i stworzymy bardzo dogodne warunki do życia dla młodych, dla seniorów i dla przedsiębiorców, dla wszystkich mieszkańców Kamiennej Góry. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać? Pani Przewodnicząca, może jedno słówko. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Pani poseł mnie wywołała do tablicy.
Pani Przewodnicząca.
E, proszę Państwa, spotkaliśmy się tutaj faktycznie wszyscy e, nowi radni, którzy zostaną zaprzysiężeni siódmego maja i chcemy po prostu ze sobą rozmawiać, współpracować, dyskutować wspólnie i dochodzić do wspólnych rozwiązań. I tego nam po prostu do tej pory brakowało. Mam nadzieję, że przy takim składzie będzie to możliwe i będziemy podejmować wspólne decyzje dla dobra Kamiennej Góry. Dziękuję bardzo.
Iwona, proszę Cię bardzo, zabierz jeszcze.
Szanowni Państwo, chciałabym serdecznie podziękować za to, że daliście mi po raz trzeci swój głos, czyli ten mandat zaufania. Arek to mój kolega, dlatego oczywiste jest, że jest najlepszym kandydatem na burmistrza miasta Kamienna Góra. Dziękuję serdecznie.
Ponieważ w przestrzeni pojawiły się głosy, że być może my w kuluarach mówimy o tym, że się popieramy, a tak naprawdę nie, na zewnątrz nie dajemy tego sygnału, to chciałabym teraz, żebyśmy taki wyraźny sygnał dali. Arku, gdybym cię mogła prosić do środka, jednego ar Arku, Arku, drugiego Arka, tak, tak, nie wiem jak to zrobimy, żebyśmy wszyscy mogli sobie te łapki tutaj położyć tak wspólnie,
Wszystkie arki to fajne chłopaki, prawda?
Oj, oj, aż tak.
gdybym was, kochani radni, da radę, damy radę, ale może tak teraz, o, i takie świetne zdjęcie, może tak niżej zejdziemy.
Chodźcie, chodźcie, zmieścimy się? No to może tak. Chodźcie.
Chodź, Wio- Wiola, damy radę, na pewno.
Chodź,
Damy radę, popatrz.
Damy, damy, damy radę, tam popatrzymy i na
chodź, chodź.
To, to widać.
pewno. Chodź, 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 Batko, chodź. O.
Kręgosłup mnie boli.
I teraz do góry łapy.
Tak.
Hurra!
No i dajemy. Daliśmy radę.
Super.
No i super.
To jak nie my.
Także już nie ma tylko.